No dobra, kontynuujmy. Zobaczmy, co się tutaj wydarzyło. Gwiazdkę nam zabili, słuchajcie, tego naszego ulubionego konika.
Didn't think I'd ever see you again.
O, patrzcie, znowu ten chłopaczek. On tam też był w tym poko- pokoju.
How'd you find us?
I asked about a dude with a bitch scar across his face.
Hmm, it's funny. How many came with you? Hmm? Just you two?
You can't stop this.
Jordan! You're supposed to be out looking for the other one. What the fuck is this?
Nie, zwyczajnie po prostu nie miałem nic do dodania a propos tego, co pisaliście.
That smuggler that we killed out in Jackson?
Yeah?
Więc nie obraźcie się, ale nie wziąłem udziału w dyskusji.
This girl was there.
What?
They're coming after us. That's why Nick was fucked up like that. We gotta get her to Isaac. We gotta tell him exactly what's going on.
Yeah, well, I just got off the radio with Isaac. And we got a new mandate.
O, patrzcie, pracują dla Isaaca.
Kill all trespassers.
Oh, hold up, hold up, hold up. That doesn't make any sense.
It's a direct order, man.
No, let's talk to her. Let's figure out what she knows.
I, I don't give a fuck what she knows. You saw what she did to the others.
You have no idea how many people she might be with. This might be an ambush, Mike.
I don't care how many people she's with. We will find them. We will kill them.
Can you just think for yourself for a quick second right now?
Jordan, get the fuck out of my way.
Can you?
Ale mi pad wibruje, zaraz wyfrunie.
You shouldn't have come here.
No dawaj te więzy, kurde, prze, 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 przetnij. Ledwo ten trójkąt dojrzałem, żeby trzeba było wcisnąć.
Gotcha, motherfucker. Are you okay? Mostly. Ellie. Ellie. We should go. Somebody would have heard the gunshots. Look. She's one of them. Come on. Look at that later. Was there a T V station on that map? I don't fucking know. Come on. Fuck, Ellie.
Go around.
Mamy już nasz sprzęt, czy nie? Ja mam taki plan. Nara! O kurde. Uuu, headshot! Patrzcie, dwururka, pompka na trzy naboje? Nawet na cztery.
How many guys did you see?
A on jest chyba na pięć naboi.
Enough. We gotta get the hell out of here.
Jaka akcja, jak mi się tu podoba. W końcu walka z ludźmi. Coś, czego mi brakowało. No i mamy już kilku kolesi mniej z tego pokoju, w którym Joel był. Zobaczcie, tamten koleś chciał ją przesłuchać, coś tam. A jak tylko Ellie miała okazję, żeby wbić mu nóż w szyję, bez zawahania w ogóle. To też jest taki trochę mały potworek. Nie wiadomo, co ona tutaj odwali. Dobra. No i pompka pięknie. Powiem wam, na ludzi pięknie działa. Z tej laski to chyba nic nie zostało. Praktycznie ją rozerwało. Temu kolesiowi to w ogóle już ręka... Nie, to ta babka jest właśnie. Nie ma ani ręki, ani głowy. Więc ten koleś... Piękny hedzik tutaj poszedł. Oj. Dobra, na leżaka może być. O, będą akcje. Bo widzimy...
It was this way! Move up! Clear the rooms.
Zobaczmy, jak auto aim nam pomoże. Uch. Zabity? Zabity.
Push in! Move in!
Here, here!
Nie, tak to nie. Dobra, tam jeszcze jest. O kurde, w gardło dostał, słyszeliście?
You good?
Kurde.
Yeah. You recognize any of these guys? No.
Dobra, tutaj nie było żadnych cichych akcji. Tutaj trzeba było to załatwić właśnie w ten sposób. Nieźle ich pozamiataliśmy. Strzelba jest po prostu mega, taka jak w jedynce. Oczywiście sobie jeszcze tutaj popyramy na szybkości. I przeciwników, i pomieszczenia, ale widzę, że coś cienko, kurczę. Nie ma żadnych fantów. A sporo zasobów straciliśmy. No tutaj nie było innego sposobu, żeby ich e, pokonać. Bo oni na nas wyskoczyli z giwerami i dokładnie wiedzieli, gdzie stoimy. Więc nie dało się ich tak naprawdę nawet z zaskoczenia złapać. Trzeba było zwyczajnie powalczyć. No i cóż. Nic z nich nie zostało. Dobra. Staram się tak w miarę sprawnie eksplorować. Ale też nie chcę jednocześnie nic ominąć. O, jest... O, jak mam mało życia, słuchajcie, muszę się uleczyć. Abi i Sali, witam serdecznie. Cały czas nie mogę wykonać apteczki. Musimy poszukać alkoholu. Gdzie te nożyczki? Tutaj. Czy ja ulepszę w końcu jakąś broń białą? Nic tutaj nie widzę za bardzo do podniesienia. Sprawdzę wszystkie regały.
Nic tu nie ma. Straszna bieda. Wszystkie zasoby zużyłem, a nie dają nic w zamian. Jednak ten średni poziom trudności troszkę daje w kość. No ale ten aim assistant na pewno pomaga. O nie. Miejscówka z wysoką trawą.
Watch it.
To nie, to nie może się dobrze skończyć.
Everybody down here now!
Fuck those shots come from?
I don't know.
Okej.
Search the courtyard. You, hold the cafeteria. I'll cover here.
Right.
Pierwsza możliwość a, zabicia ich po cichu. Co ty zrobiłaś teraz?
Movement. I'll check it out. Whoa! Don't let her get out!
Patrzcie. Oj. Co ja tu zrobiłem? O kurde, łeb mu urwało.
Ellie! Up there! More of them!
It's a trespasser!
O, o.
Don't let her escape!
Got them! Dropped him!
Szukam zasobów.
Go! Go!
She's running!
O kurde. Ale oberwała.
Get them down! Got ya!
Pomóż.
You better start running!
Fuck, there's a lot of them. I told you.
Ledwo żyje ta nasza Ellie. Co to jest? To jest ta Dina? A, dobra. Już miałem do niej strzelać. A, jest jeszcze jedna apteczka, słuchajcie. Użyjemy jej. Dobra, jest nieco lepiej.
Pozbierajmy to, co z nich wypadło. O, jest troszkę alko, więc będzie można zrobić apteczkę zaraz. Tutaj było jakoś dużo zasobów, pamiętam. Jak tędy przebiegałem. Dobra, tyle. Chyba wszystkich rozwaliliśmy, aczkolwiek bardzo dużo tutaj zawdzięczam tej Dinie, bo ja tutaj byłem w niemałym potrzasku. To, czego mi brakuje w tej części, to wsparcie kompana od strony chociażby zbierania. Pamiętam, że w jedynce ostatecznie chyba Ellie dawała Joelowi naboje. Może i tutaj tak jest, jeżeli jest naprawdę jakaś bieda. Tak jak u mnie na przykład ze strzelbą. Dobra, oni stamtąd zbiegli, więc my pewnie tam też musimy pójść. O, masakra, to co się tutaj wydarzyło. Ile tu jeszcze czasu zostało? No, jeszcze jest parę minutek. Dobra, ta laska już jest tam na górze, już czeka. Ellie nam odżyła. Szukam tutaj jeszcze jakichś rzeczy, żeby nic nie przeoczyć. Tak jak na przykład ten alko. Pięknie. Nie ma sensu się leczyć na sto procent. Może znajdziemy jakieś batoniki. Tutaj nas prowadzi Dina, ale jeszcze zobaczmy, co jest tutaj. Nic tu nie ma. <clears throat> O, tam coś widzę na mureczku. Albo mi się wydawało. To chyba cegła. Tak. Myślałem, że to paczka z amunicją, wiecie? Czekajcie, jeszcze się tutaj szybko rozejrzę. Tutaj w sumie nie biegałem. Może gdzieś coś w trawie leży. Dobra.
Have a look here. Fuck these wolves. Steal their shit.
O kurde, mamy już maks broni, maks amunicji w rewolwerze.
You got anything?
Oh no. Over there. Ellie, get down.
Hello?
Where's Adrian's patrol? Fuck! Hey, you two! Trespasser's gone!
What?
You seen anything? No. Cover this roof. I'll check over here. You sure she's not uh, on the street? Did you look? How would she get down there? I don't know. Has this been called in? Greg went out to Capitol Hill. He should be back with those guys any minute.
No i cię nie ma.
Damn it. Where'd everyone go? Skylar?
A, tamta e, Dina wykończyła tego gościa.
Come on, talk to me.
Został tylko ten jeden tutaj.
What the hell?
Skylar? Hey, you hurt? Go check on her.
I'm on it. It's Skylar! She's been killed! We got company! Everyone...
You're done!
O kurde, myślałem, że prosto w łeb dostałem. Dobra. Trzeba tutaj troszeczkę się napocić, żeby dobrze wycelować.
Think that's all of them?
Ale jest to możliwe.
Let's not find out.
Nie za wiele z nich wypadło. Jakiś duży park. Kolejna spora miejscówka przed nami się szykuje. Fajnie sobie rozkminiła Dina, żeby się wczołgać tutaj pod te panele solarne. Tutaj da się wejść? Nie, chciałem tutaj. Nie da się. Co to jest? Jakaś piłka? Ciekawe. Dobra, tu jest jakieś przejście. I tutaj jeszcze widziałem coś. Pytanie, czy potem można się gdzieś wspiąć wyżej? Nie, tam się chyba nie da wejść, bo oni stamtąd zeskoczyli.
Masakra. Ale nie powiem, jakąś taką czuję wewnętrzną satysfakcję, kiedy giną ludzie od tych wilków. Szczególnie po tym, co nam się tutaj przydarzyło wcześniej. Od tej pory zabijajcie wszystkich intruzów. Wyślę dodatkowe jednostki, by pomogły namierzyć drugą kobietę. Wróćcie do bazy przed nocą. Przynieście wszystkie zasoby, jakie znajdziecie. Okej. Coś tutaj jeszcze znajdziemy. Dawno nie znalazłem żadnej karty. Tutaj nic. O. Szmateczka.
What about this? Let's try it.
No czekaj, jeszcze tutaj.
Fuck.
A, oczywiście zamknięte.
Come on, inside!
Patrzcie, jeszcze są z psami.
Come on. We gotta get away from this school.
Z psami albo z wilkami.
Now. There has to be a way down to the street somewhere.
Okej. Czekajcie, zobaczymy jeszcze tutaj, czy nic nie ma. Chyba nie ma. Dobra, słuchajcie, ja biorę zapisz grę. E, bierzemy nowe dane. Okej, gra zapisana. Tutaj zakończę sobie materiał. Na streamie jeszcze chwilę zostanę, ale materiał YouTube'owy zakończymy w tej chwili.